Korea Północna pod rządami Kim Dzong Una znana jest z jednych z najbardziej nietypowych i surowych praw na świecie. Od zasad dotyczących ubioru po ograniczenia w codziennych czynnościach, życie tam jest kontrolowane przez przepisy, które ocierają się o absurd. Niektóre z tych zasad są tak dziwaczne, że trudno w nie uwierzyć, ale wszystkie są częścią sztywnego systemu kontroli narzuconego przez rząd. W dzisiejszym materiale odkryjemy 11 najbardziej przerażających praw Korei Północnej, które Cię zszokują. Zanim rozpoczniesz oglądanie filmu, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To motywuje mnie do tworzenia kolejnych treści dla Was. 11. Każdy lubi dobre dżinsy, uniwersalny element garderoby, który pasuje niemal do wszystkiego. A teraz wyobraź sobie, że noszenie dżinsów jest zakazane. Tak właśnie jest w Korei Północnej. Od połowy 2020 roku Kim Dzong Un postanowił zaostrzyć walkę z wpływami zachodnimi, a dżinsy zostały zakazane jako symbol amerykańskiego kapitalizmu. Ale to nie tylko dżinsy są celem. Kobiety na przykład nie mogą nosić spodni, chyba że są w stroju roboczym. Jeśli zostaną przyłapane na noszeniu spodni publicznie, młodzież z Patriotycznej Ligi ma prawo interweniować. Kobieta jest przesłuchiwana, zmuszana do napisania listu z przyznaniem się do winy, a jej dane, imię, adres i zawód są ogłaszane przez głośniki publiczne. Dokładnie tak. Cały kraj może się dowiedzieć, że popełniłaś przestępstwo noszenia spodni. 10. Dla wielu ludzi rower to podstawowy środek transportu, ale w Pjongjangu, stolicy Korei Północnej, rowery były przez długi czas zakazane, podczas gdy Chiny przeszły od chodzenia pieszo do jazdy na rowerze, a później do samochodów, Korea Północna chciała od razu przeskoczyć do pojazdów silnikowych. Efekt? Porażka. W 1991 roku gospodarka kraju się załamała, a ludność stała się zbyt biedna, by kupić nawet jedzenie, nie mówiąc o samochodzie. W 1992 roku zakaz rowerów został zniesiony, jednak w 1995 roku zakazano jazdy kobietom. Powód? Stwierdzono, że jest to zbyt sugestywne i narusza moralność publiczną. Twierdzono nawet, że kobiety nie mają genetycznych predyspozycji do poruszania się w ruchu drogowym. Zakaz został zniesiony w 2012 roku, ale powrócił już rok później. Obecnie zasady są nieco bardziej elastyczne, ponieważ transport publiczny jest bardzo ograniczony. Mimo to prawa kobiet nadal pozostają mocno ograniczone. 9. W większości świata fryzura jest formą wyrażania siebie, ale nie w Korei Północnej. Tam istnieje oficjalny podręcznik z 28 zatwierdzonymi fryzurami od 2013 roku. 10 dla mężczyzn i 18 dla kobiet. Młodzi mężczyźni mogą mieć włosy o długości maksymalnie 5 cm. Co 15 dni obowiązuje ich obowiązkowe strzyżenie. Mężczyźni powyżej 60 roku życia mogą mieć włosy do 7 cm.
To przywilej wynikający z wieku. Niezamężne kobiety mogą nosić długie, nawet kręcone włosy w stylu lat 80. Zamężne natomiast są zobowiązane do noszenia krótkich fryzur. Odważne kolory i nowoczesne cięcia są całkowicie zakazane. Przynajmniej na razie nikt nie musi nosić fryzury identycznej jak Kim Dzong Un. 8. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś o tym samym imieniu co ty? Przy ponad 8 miliardach ludzi na świecie to całkowicie normalne, ale nie w Korei Północnej. Tam imię przywódcy, Kim Dzong Un, jest uznawane za święte i nikt inny nie może go nosić. Tak, posiadanie tego samego imienia co przywódca jest zabronione. To absurdalne prawo wprowadzono w 2011 roku, dokładnie w tym samym roku, w którym Kim Dzong Un objął władzę jako najwyższy przywódca. W praktyce, jeśli ktoś już miał to imię, był prawnie zobowiązany do jego zmiany. Nie było miejsca na dyskusję. Dekret był jasny. Imię przywódcy jest wyjątkowe i nieprzenoszalne. I na tym nie koniec. Kilka lat później Kim Dzong Un zrobił to samo z imieniem swojej córki, Kim Ju-ae, która zaczęła pojawiać się na wydarzeniach publicznych i jest wskazywana jako potencjalna następczyni. 7. Może się to wydawać przesadą, ale uśmiechanie się w Korei Północnej może sprowadzić na ciebie poważne kłopoty. Dzieje się tak zwłaszcza 8 lipca, w dniu, w którym cały kraj jest zobowiązany do żałoby po Kim Il-senie, założycielu narodu. Zmarł on w 1994 roku i od tego czasu ten dzień stał się narodowym świętem żałoby. Tego dnia uśmiechanie się, śmianie, głośne mówienie, śpiewanie, taniec, picie alkoholu czy okazywanie jakiejkolwiek radości jest zabronione przez prawo. Nawet jeśli obchodzisz urodziny, nie wolno świętować. Smutek musi być absolutny i widoczny. Osoba przyłapana na złamaniu tej zasady, nawet przypadkowo, może trafić do więzienia. W poważniejszych przypadkach wysyła się ją do obozów pracy przymusowej. A wszystko to tylko dlatego, że wyglądała na szczęśliwą w dniu uznawanym przez reżim za święty. 6. Kiedy byłeś dzieckiem, być może marzyłeś, żeby zostać strażakiem, nauczycielem, astronautą albo muzykiem. W Korei Północnej taki wybór nie istnieje. To rząd decyduje, co każdy obywatel będzie robić w życiu. I kropka. Gdy tylko młodzi kończą naukę, są przydzielani do zadań określonych przez państwo. Kryterium nie jest talent, powołanie ani zainteresowanie, ale potrzeba kraju i oczywiście lojalność rodziny wobec reżimu. Jeśli twoja rodzina zostanie uznana przez rząd za godną zaufania, możesz liczyć na nieco lepsze stanowisko. Ale jeśli masz jakiekolwiek powiązania z dysydentami, dezerterami albo osobami podejrzanymi, najprawdopodobniej trafisz do najcięższych i najniebezpieczniejszych prac, takich jak górnictwo, przymusowe rolnictwo czy budownictwo w odległych regionach. Zmienić zawód? Nie ma mowy. Przeprowadzić się do innego miasta, żeby spełnić marzenia?
Zapomnij. Mobilność zawodowa i geograficzna praktycznie nie istnieje i wszystko to jest częścią większej strategii utrzymania całkowitej kontroli nad ludnością, uniemożliwiając ludziom rozwijanie osobistych ambicji, które mogłyby zagrozić ustalonemu porządkowi. 5. W wielu krajach możesz swobodnie wyznawać dowolną religię, ale w Korei Północnej praktykowanie religii jest praktycznie zakazane. W 2014 roku amerykański turysta został aresztowany na 5 miesięcy tylko dlatego, że zapomniał Biblii w łazience restauracji. Powód? Kraj ten oficjalnie deklaruje się jako ateistyczny, a około 70% populacji nie wyznaje żadnej religii. Nieliczne kościoły, które istnieją w Pjongjangu, są bezpośrednio kontrolowane przez rząd i działają bardziej jako narzędzia propagandy niż prawdziwe miejsca kultu. Istnieją relacje turystów mówiące, że nabożeństwa są inscenizowane, a kościoły pozostają zamknięte właśnie w godzinach, gdy powinny się odbywać msze. Logika jest prosta. Nie może istnieć żadna wiara, która konkurowałaby z kultem rodziny Kim. 4. W dużej części świata trudno wyjść z domu i nie zobaczyć znanych marek, takich jak Coca-Cola czy McDonald's, ale w Korei Północnej, zwłaszcza marki amerykańskie, są traktowane jak wrogowie państwa. Dlaczego? Bo reprezentują kapitalizm, dokładnie ten system, z którym północno-koreański reżim walczy. Z tego powodu Coca-Cola nie jest sprzedawana w kraju, a McDonald's w ogóle nie wchodzi w grę. Zamiast tego istnieje sieć fast foodów o nazwie Sam Taesong, która sprzedaje hamburgery i obsługuje głównie turystów oraz członków lokalnej elity. Co ciekawe, właścicielką tej sieci jest nikt inny jak ciotka Kim Dzong Una. Większość obywateli jednak nigdy nie zbliża się do tych lokali. Menu przeciętnego mieszkańca jest znacznie skromniejsze, oparte głównie na ziemniakach i kimchi. Sankcje gospodarcze nałożone przez Stany Zjednoczone również bardzo utrudniają import zachodnich produktów. 3. Ponad połowa światowej populacji ma dostęp do internetu, to ponad 5 miliardów ludzi podłączonych każdego dnia, ale w Korei Północnej to czysta fikcja. Istnieje tam narodowa intranetowa sieć o nazwie Kwangmyong, stworzona w 2014 roku. Ta sieć zawiera około 5500 stron, w tym gry i materiały edukacyjne, ale wszystko jest ściśle monitorowane. Prawdziwy internet jest dostępny tylko dla nielicznych członków rządu i nawet oni są stale obserwowani. Nic nie umyka kontroli. W 2016 roku inżynier do bezpieczeństwa odkrył, że kraj miał zaledwie 28 stron dostępnych w globalnym internecie. Wśród nich znajdował się północno-koreański Facebook, strona z przepisami kulinarnymi, a nawet portal z anime i filmami produkowanymi przez reżim. W porównaniu z miliardami stron dostępnych na całym świecie, to prawie nic. 2.
W Korei Północnej obywatele nie mogą mieć żadnego kontaktu ze światem zewnętrznym. To oznacza, że połączenia międzynarodowe są całkowicie zablokowane. A jeśli myślisz, że da się to jakoś obejść, pomyśl jeszcze raz. W pobliżu granic rząd instaluje urządzenia zdolne do blokowania sygnału każdego telefonu próbującego połączyć się z zagranicznymi sieciami. Mimo to zaskakujące jest, że około 80% północno-koreańskich rodzin posiada przynajmniej jeden telefon komórkowy. Problem polega na tym, że te urządzenia są ekstremalnie ograniczone. Działają tylko w obrębie kraju, do rozmów i wiadomości. Żadnego WhatsAppa, żadnego internetu, żadnych połączeń zagranicznych. I oczywiście wszystko, co dzieje się na tych telefonach, jest rygorystycznie monitorowane przez rząd. Ale dlaczego aż taki strach przed zwykłym telefonem? Bo reżim wie, że każda zewnętrzna informacja stanowi zagrożenie dla jego władzy. Zwykły obywatel, dowiadując się, jak żyje reszta świata, w wolności, komforcie i z możliwością wyboru, mógłby zacząć kwestionować system. 1. Ri Sol-ju, żona Kim Dzong Una, nawet nie może sama wybierać swoich ubrań. Jej wizerunek jest starannie kształtowany tak, by wyglądała elegancko i tradycyjnie. Zazwyczaj pokazuje się w hanboku, tradycyjnej koreańskiej sukni z delikatnymi haftami, spiętymi włosami i lekkim makijażem. Pełna kontrola, ale nie dotyczy to tylko jej. Zwykłe kobiety również poddawane są surowej kontroli dotyczącej ubioru. Socjalistyczna Liga Młodzieży Patriotycznej odpowiada za patrolowanie rynków i ulic w poszukiwaniu kobiet w obcisłych spodniach, z farbowanymi włosami lub ubraniach z zagranicznymi napisami. Gdy zostaną przyłapane, są zabierane do siedziby ligi, gdzie muszą napisać list z przyznaniem się do winy. Zostają wypuszczone dopiero po otrzymaniu odzieży uznanej za odpowiednią. I co myślisz o tych dziwacznych zasadach Korei Północnej? Trudno uwierzyć, że coś takiego wciąż dzieje się w dzisiejszych czasach, prawda? Jeśli podobał Ci się film, zostaw lajka, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. Do zobaczenia w jednym z filmów, które właśnie pojawiają się na Twoim ekranie. Trzymajcie się!